Chodź, ustawiamy się tu na wejście.
Okej. Chuj jak nas krócą.
No i chuj. Tylko na słuchu, czy nie idą czasem drabinką.
No to ja popatrzę drabinkę.
Nie no, patrz. Ej, wycofali się. Teraz nie wiem, z której strony pójdą.
Kurwa. Nice. Jeszcze jeden był. Plecy. Tadek, co ty odpierdalasz? Zejdź z drabiny.
Widziałeś to? Widziałeś to? <laughs> Widziałeś to?
W biegu strzelać zaby do skałupy.